Siemaneczko, z tej strony Excel, witam was w piosence Białas uratowany przez trap, w nawiasie Ramówka S B M. Pierwszy singiel z projektu Ramówka S B L. Czym jest ten projekt? Nie wiem i dlaczego S B M zmieniło yy, właściwie swoją... O kurwa, czekajcie, bo ja nie mam na słuchawkach. Ej, wiecie co? Żeby tak nie było, to Ramówka S B M to jest zapowiedź projektu chyba, nie? Bia- y, Solar. Nie wiem, co tam siedzi. Kini chyba. Kasperczyki. Chuj wie. N- Nie wiem. O, czekajcie, bo tam było pokazane. No czemu tak szybko? Szaran Nikoś, Lanek Fukaj, Kini Zimmer, Solar Białas, Kasperczyk. Yy, preview tego, co nadchodzi niebawem. Kur... Nie, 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 nie nadążam. Ziomek z, z wędką. Co to jest? Co to się dzieje? Kura, Lanek. Fajny bicik w ogóle. Wejdź za kulisy powstania albumów. Chciałbym.
Dobra, stop!
Co to za debil się kręci? E, przepraszam, muszę to wypikać znowu, bo już jestem partnerem YouTube'a w ogóle, jakbyście nie wiedzieli. Kini, przestań, nie dotykaj mnie. No i ut- utknęli.
To ramówka S B M.
Yy, no tak, to ramówka S B M. To jest jedno miejsce, sześć studiów, dziewięć artystów S B M i kilkanaście nowych utworów. To jest ramówka, czyli najnowszy projekt, z którym właśnie startujemy. Yy, jakie gówno, czemu ja nie mogę... Um, mm, wejdź za kulisy tworzenia, no, y, tworzenia solowych albumów naszych artystów i zobacz, co szykujemy dla ciebie. W najbliższym czasie śledź nasze social media, aby być na bieżąco. Na S B M Store odpaliliśmy preorder projektu. Solar Białas, klasyk. Lanek, klasyk. Kini Zimmer, spoko. Maciek Kacperczyk, Paweł, Paweł Kacperczyk, średnia, średniowa. Fukaj, dobrze. Szaran Nikoś, bleh. No, chciałbym to widzieć. Dobra, wracamy do tego, tego, Białaska. Ja jestem trochę dziabnięty w ogóle, tak przepraszam, że o tym mówię, ale yy, chciałbym, żebyście mieli świadomość, tak? Uratowany przez trap. A dlaczego na Geniusie jest jakieś to ukraińskie U? No dobra. Dobra! Dawaj, Białas! Goat!
Oj, przestawiłem kamerkę? Nie, git. Średni beat jak na razie.
Kiedyś pytali, jak życie mi płynie, bo dobrze widzieli, jaki ze mnie wrak. Dziś nie pytają, jak życie mi płynie, no bo mnie widzieli, jak wchodzę na jacht. Choć urodziłem się Bogiem, bo od kiedy
Fajne, fajne, znowu zabawa tutaj słowami, że tutaj wrak, tutaj jacht, zajebiste. To lubię. Zosia, S B M, a tutaj nie wiem co ma.
pytają, jak życie mi płynie, no bo mnie widzieli, jak wchodzę na jacht. Choć urodziłem się Bogiem, bo od kiedy pamiętam, miałem swój świat. To się potrafię zachować jak człowiek.
No pewnie.
A byłem tylko i ja, aż w chuj zbuntowanym dzieciakiem. Powtarzaliście mi, że nic ze mnie nie będzie i kurwa nic ze mnie nie macie. Miałem tylko jeden...
<laughs> Zajebiste, uwielbiam Białasa, no kurde, ja już na... Ja już nawet nie wiem, co ja mam powiedzieć, żeby yy, podkreślić jakby to, co ja czuję do Białasa. Ja nie czuję do Białasa jakiejś specjalnej miłości, tylko zwyczajnie szacunek, uwielbienie i chwałę do niego, gdyż zwyczajnie uwielbiam jego wersy i to, jak potrafi się bawić melodycznością, słowem i w ogóle tym całym rapem, nie? No, no już nie oszukujmy się. To, że nic z niego nie mają, wiadomo, to, że miał swój świat jak każdy kreatywny człowiek, każdy, kto ma pasję, każdy, kto ma jakieś cele, każdy, kto w ogóle ma jakąś wizję na siebie, bądź prawdopodobnie lubi coś, czego inni nie lubią, ma swój świat, nie?
Nie, nie macie. Miałem tylko jeden nabój, kiedy wybrałem się na polowanie. I kieszenie są wypchane. Wiszą trofea na ścianie, ej.
Strzelił w trap.
Złoto, platyna i diament, ej. Sto tysięcy za zegarek, ej. Łańcuchów mam pary na zmianę, ej. Całą L V baby mamę, ej. Apartament Zakopanem, ej. A dawniej grób sobie kopałem, ej. Codziennie najebany jak szpadel. Codziennie
No, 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 to jest właśnie to, że niektórzy, <laughs> niektórzy, większość artystów właściwie, ja jestem pod wrażeniem tego, jak oni zbudowali sobie to życie nowe, nie? Że oni potrafili pić do nocy, pić do rana, yy, kopa- kopać sobie tak właściwie grób, tak jak to Białas nawinął, nie? I teraz mają apartament w Zakopanem, mają parę łańcuchów na zmianę, są po prostu yy, bogaci tak, jakbyśmy chcieli być w ogóle kiedykolwiek, tak?
jebana walka z myślami. A dawniej grób sobie kopałem, ej.
Czekaj, czekaj.
Codziennie najebany jak szpadel. Codziennie jebana walka z myślami. Traumy we mnie robiły sparring.
Mm. Tak, traumy w człowieku robią sparring, to wiadomo, ale walka z myślami to jest coś, yy, z czym mogę się utożsamić i zwyczajnie yy, ośmielam się <laughs> powiedzieć, że ludzie, którzy faktycznie, tak jak powiedziałem, że mają jakieś ambicje, po prostu ambitni, ambitni ludzie zwyczajnie biją się ze swoimi myślami, czy to, co robią, na pewno zapewni im przyszłość, bądź, bądź czy w ogóle to ma sens. I, i niestety z przykrością muszę stwierdzić, że nie każdy będzie takim białasem i nie każdy, zwyczajnie nie każdemu to wypali, tak? Także wiadomo, bicie z myślami się jest jak najbardziej chyba negatywne, Ale jedynie może nas uratować trzeźwe oko i po prostu spojrzenie na to, co robimy i czy to faktycznie ma jakiś sens. No, kto jak nie my, kto jak nie my.
Siedziałem w domu jebany jak szpadel, codziennie bana walka z myślami. Traumy we mnie robiły sparring. Siedziałem w domu moich starych, starzy sami stąd wyjechali. Czas marnowaliśmy z kolegami, bo codziennie byliśmy naćpani.
No.
Mieliśmy tam bardzo wielu braci, paru z nich miało na imię Kain.
Na imię kto? Kain zabił Abla, tak? Czyli, yy, czyli wbił mu nóż w plecy tak naprawdę, nie?
Uratowany przez trap, zawsze chciałem się przeglądać w diamentach, nie matki łzach. Uratowany przez trap,
Zajebiste, no kurwa, no powiedzcie mi, kto by wpadł na coś takiego, że chciałby się przyglądać w diamentach, a nie w matki łzach? Biorąc pod uwagę to, że i diament odbija jakby nasze odbicie i łza, która jest no tak naprawdę wodą, tak, która odbija nasze odbicie, no zajebiste.
uratowany przez trap, każdy ziomek mój codziennie za pięć szósta musiał wstać. Uratowany przez trap.
Za pięć szósta musiał wstać, yy, możliwe, że do roboty, ale za pięć szósta yy, z pewnych piosenek również i z źródeł wiem, że policja <laughs> lubi e, zwyczajnie wbijać na chatę o szóstej, bo o tej godzinie prawdopodobnie chyba mogą, nie? E, tak najwcześniej. Za pięć szósta musiał wstać, żeby co? Żeby ukryć towar? Kurczę, nie jestem pewny. A na Geniusie chyba nie ma odniesienia, no nie ma. Ale wydaje mi się, że tak, że to może mieć sens.
Uratowany przez trap, bo ja w spadku to dostałem, ale tylko parę traum. Uratowany przez trap, uratowany przez trap, lecz ukarany przez Boga, powiedział zostaniesz sam.
No nie zostałeś, stary.
Myślałem, że jest ciągle noc, bo to były czarne dni. Trzech moich ziomków leży w grobach i nigdy nie wstaną z nich. Puste krzesła obok stołu, nie wytrzymam, muszę wyjść.
O.
Wciągam w nocy kreskę z grobu, jointa odpalam i znicz. Mówię do nich rest in peace, byli jak nie miałem nic. I chuj w to, że dziś mam wszystko, jeśli obok nie ma ich.
No właśnie, no właśnie, takie kurcze prawdziwe ziomki, które byli z wami, gdy nie mieliście nic, yy, znaczą o wiele więcej niż tysiące ludzi, którzy są z wami, kiedy już jesteście powiedzmy na tym szczycie, bądź macie pieniądze. No, no nie zmienicie tego tak naprawdę, nie zmienicie tego i dbajcie o tych ziomów, którzy są, są z wami, kiedy nie macie nic, ale kiedy faktycznie już coś zdobędziecie i faktycznie zaczynają się od was odwracać, bądź zaczną bardziej do was lgnąć, to też zastanówcie się. Zresztą wiecie, o co chodzi. Kurwa.
Chuj w te buty za buty za dwadzieścia koła, nie ma do kogo iść. Stawialiśmy na moją muzę, śniła nam się wielka kariera.
No, fajne.
Zaczynaliśmy na minusie, marzyliśmy, by móc od zera.
Tu się żaden z nas nie
Zajebiste kurwa wersy, no nie powiecie mi, że nie, no chuj w te buty za dwadzieścia koła, jeżeli nie ma dokąd iść. Zaczynaliśmy na minusie, modliliśmy się, by zacząć od zera, czyli tak naprawdę od początku, no te wersy znaczą więcej niż y, tysiąc słów, tak? Jak Ferrero Rocher.
oszczędzał, to ciężko się było pozbierać.
Co?
Żyliśmy, by móc od zera. Tu się żaden z nas nie oszczędzał, to ciężko się było pozbierać. I mimo że doszliśmy do końca, to wszystko zaczyna się teraz.
No. <laughs> Nie gadaj, że Koza robił, kurwa, ostatnio właśnie jak kury, y, ocenialiśmy Kurego na tym wideo Koza. Koza odżył. Właśnie ja nie widziałem jakichś tam klipów od, od niego, a właśnie byłem ciekawy, co tam u niego się dzieje. Yy, no moim skromnym zdaniem yy, muszę powiedzieć, że tak, że beat był spoko, nie był jakiś rewel- rewelacyjny. Wersy Białasa, wiadomo, gołcik i to mogę przyznać z całym sercem, możecie mnie bić, możecie mnie, nie wiadomo co mi zrobić, ja powiem i tak, że Białas to jest gołcik. Yy, przyznam się do tego, ale muszę powiedzieć, że ten track miał coś w sobie takiego... Yy, kurczę, żeby, jak to nazwać? Yy, takiego trapowego, jakby faktycznie zaczynał od zera. Ja tutaj nie czułem takiego Białasa, chociaż, chociaż wersy zostały białasowe, tak sposób nawijki yy, i faktycznie ten cały utwór brzmiał, jakby to był taki, kurczę, trapowiec, taki wiecie, taki ziomek, taki, nie wiem, Żabson pięć lat temu, nie? Tak, tak zwyczajnie jakiś taki ziomek, który zaczyna sobie nawijać, trapować. Fajne, fajne to jest, że Białas jeszcze pokazuje, że potrafi się cofnąć w czasie w ogóle yy, i potrafi jeszcze nawijać jak młodziaki, no zwyczajnie. No ja tutaj czułem takiego młodziaka, chociaż wersy zostały te same, tak Białas yy, cofnął się w czasie według mnie i jest to na plus według mnie. No, cofnięcie się w czasie bądź w rozwoju yy, nie zawsze <laughs> znaczy tylko negatywne yy, odczucie. Tutaj uważam, że Białas odkrył sobie jakiś taki pierwiastek takiego młodziaka. Fajne to było, fajne, naprawdę fajne. No wersy, mówię tak jak, tak jak mówię, GOAT. Jestem ciekawy tego projektu, naprawdę. Będziemy to sprawdzać, będziemy sprawdzać jakieś tam vlogi, jeżeli będą. Ja jestem ciekawy, naprawdę, co oni tutaj wymyślili i Białas tutaj bardzo ładnie zaczął. Prawdopodobnie będzie następny numer Solara, chyba, bądź Solar Białas w duecie. Ja się jaram, fajnie, że S B Mafia w ogóle zaczyna nowe projekty. Ech, pomijając te hotele mafijki, które, który trzeci był chujowy. No jestem ciekawy, co, co tutaj się zadzieje. Jeszcze nie przesłuchałem, a już wiem, że kozak. No i szacunek. Powtarzaliście mi, że nic ze mnie nie będzie i kurwa nic ze mnie nie macie. Goat. Szok. Za takiego Białasa możemy być wdzięczni.
Możemy być wdzięczni. Będę to powtarzać cały czas, że Białas znany jest ze znakomitych punchy yy, tworzonych za pomocą metafor czy gier słowno-znaczeniowych. Nie pokazał nam kompletnie swojego ostrego pazura, to rap zaangażowany, poruszający ważne, yy, niewiarygodne, niewygodne tematy i buntujący się przeciwko regułom panującym w świecie za pomocą, kurwa, zbyt, zbyt, zbyt naciągany. Nie, nie zrozumiem tego. Dzisiaj akurat nie. Białas jak zwykle w formie, takiego Białasa jesteśmy godni. No właśnie, aż nie jesteśmy godni. Ja się czuję zwyczajnie tak na klęczkach, kłaniam się. Gołcik. Ej, ej, <laughs> takiego Białasa mogę słuchać dniami. Ej, mam taką pizdę, że aż nie wiem, jak sp- spropsować. <laughs> Mogę się potem podpisać. Mogę napisać tylko tyle, że yy, goat. Tyle mogę skomentować. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Yy, widzimy się <laughs> w następnym odcinku. Yy, no i co? No i siemano. Siemano. Subskrybujcie kanał, komentujcie, sprawdzajcie albumy, które w ogóle przesłuchałem, są w playlistach, bo staram się na bieżąco tworzyć playlisty. No i co? No i obczajcie sobie najpopularniejsze filmy i te mniej popularne. Zwyczajnie to, co was interesuje, to sprawdźcie. Siemano.